Jeżeli podobają Ci się te skiny, a przy okazji chciałbyś troszkę tutaj wzmocnić swój sprzęt i po prostu szukasz jakiejś nowej karty graficznej, to zapraszam Cię bardzo serdecznie do opisu, ponieważ tam znajdziesz link do promocji Nvidia, gdzie przy zakupie właśnie karty graficznej otrzymujesz takie oto dwa zestawy skinów, ponieważ jest zestaw zielony, jest również zestaw czerwony i tutaj macie w zestawie kilofy, lotnie, plecaki, a nawet 2000 fałdolców, więc myślę, że naprawdę bardzo fajna sprawa. Wbijajcie do opisu, ale oprócz tego mam dla Was naprawdę fajną nagrodę w postaci 4000 fałdolców. 4 osoby wygrają po prostu po 1000 V-Bucksów, a jedyne co wystarczy zrobić, to właśnie wbić tam do opisu, zostawić tutaj łapeczkę w górę, zasubskrybować ten kanał z dzwoneczkiem, no to obowiązkowo, wpisujecie kodzik Jacob w sklepie z przedmiotami i piszecie mi w komentarzu, jak wam się podobał turniej Nvidia, co wam się w nim podobało najbardziej oraz który z tych dwóch wariantów skinów podoba wam się bardziej, czy ten czerwony, czy ten zielony. No i to tyle ode mnie, a my lecimy z dywizją pierwszą. I w dzisiejszym odcinku zaczynamy serię, w której to właśnie dywizja po dywizji będę sprawdzał poziom graczy oraz styl gry właśnie tych graczy na różnych progach punktowych w grze Fortnite Battle Royale. Oczywiście jeżeli chcecie zobaczyć już kolejny odcinek z tej serii, czyli właśnie dywizję drugą, oczywiście jeżeli dzisiaj uda mi się awansować z dywizji pierwszej, zostawcie tutaj, nie wiem, 15 tysięcy łapek i myślę, że będzie naprawdę spoko. I nie oszukujmy się, ale również tego typu gierki będą dla mnie fajną odskocznią, ponieważ mamy tutaj leczenie i materiały za fragi, a ja za tym bardzo, ale to bardzo tęsknię, a na czempionie poziom i styl gry jest zupełnie inny, ale to pewnie przekonacie się o tym już w końcowych fazach tej serii lub jeżeli byliście na streamach, gdzie widzicie, gdzie cały czas tryharduje i się turtluje. No ale to tyle ode mnie, a teraz zapraszam do oglądania. Ty, jakiś dzban mnie bije, ty no hit. Co ty robisz, byku? A, tu jest leczenie za fraga, no tak, przecież to jest taka zwykła ręka, ale to będzie sztosem totalnym, tak coś mi się wydaje. Ja to lecę już z samym PM-em, nie wiem, czy tutaj coś jeszcze mam fajnego. Digielek Majster może być, cyk, zaraz zobaczymy, jak się będzie strzelało z digielka. No i lecimy, nie no, mam jeden punkt, proszę państwa. Wiecie ogólnie, że ja cały czas gram na tej tryhardowej arence i tam jest jakby zupełnie inaczej. O, patrzcie, kolega nie żyje. Kolega drugi maloła. A kolega trzeci mi wchodzi na głowę? Nie, kolega trzeci jest za mną. Tu jeszcze jest kolega czwarty. No i kolega ten też nie żyje. Co tu się dzieje? Tu jest w ogóle bardzo dużo ludzi. I wszyscy bardzo agresywnie grają, nie wiem, o co chodzi, ale spoko. No i powiem wam, że no jestem na razie zaskoczony, bo zastanawiam się, jaki tu jest poziom, bo w sumie, no tak jak mówię, no ja praktycznie tego nie grałem. Jezu, ale powiem wam, że jak się teraz tak na to patrzę, to tak okropnie brakuje tego leczenia za fraga na tych normalnych gierkach. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale no według mnie boli to, boli to, nie? W ogóle, nie wiem, jak wam się podobał wtedy ten turniej, jak graliśmy, ale ten turniej z NV też, no ogólnie oczywiście wygraliśmy, więc może dlatego też mi się podobał, ale ta pierwsza rundka na te pistolety, jak była osobna mapka jeszcze, to w ogóle było dla mnie mega, jakby cały turniej tak wyglądał, to byłoby już w ogóle super. Wiem, że wam też się ta pierwsza mapka najbardziej podobała w sumie, bo pamiętam, jak mi mówiliście, ty, ale ci ludzie tutaj to Tak chyba średnio ogarniają giereczkę, ty. Biegam sobie, zabijam, a ci ludzie tak, wiecie, tu se Kevika pije, jak mu wchodzą na chatę, tutaj coś. Tak jakoś wyrąbane na mnie mają. O, a tam jeszcze jakiś ziomek biega jeden. A to fajnie, to fajnie. Cześć kolego, ej, ej, ej. Ej kolego, masz może jakiegoś launchpada? Teraz żałuję, że tam wziąłem tego digla, ale kolega się schował na stacji, czy co on robi? Oj, kolega się chyba tutaj schował. W ogóle nie wiedziałem, że na tym turnieju, który graliśmy, też było takie ciekawe, ale to pewnie jak ktoś był na streamie, to ogarnął, że na tym turnieju było mega dużo jakiś, znaczy może nie jakoś mega dużo, ale było trochę proplayerów, na przykład tam chyba z Czech był gościu z Atlantis, więc no troszkę tych ludzi też dobrze grających było. Ja to tak mówię, kurde, jakiś luźny turniej, nie? Nie będzie żadnego problemu, a tu patrzę, kurde, jeden gościu jakiś dobry, drugi, trzeci. No i ostatecznie w sumie do samego końca ważyły się tamte losy tego pojedynku, nie? Tak jeszcze wracając właśnie do turniejku, bo tutaj wiecie, akurat mam skinka Nvidia, to wiecie. Troszkę jeszcze mogę poopowiadać. Dobra. Ja sobie polecę tutaj. No bo ja ogólnie tego skinka na przykład dostałem od Nvidia, więc to też taki prezencik dla mnie od nich. I tak jak mówię, nie wiedziałem, że tak działa, że jest ten pakiet czerwony. Czy tutaj się coś strzela, czy mi się wydawało? Miałem takie nieodparte wrażenie i chyba tak, moje nieodparte wrażenie jest jak najbardziej dobre. Oj nie, kolego, czekaj, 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 ja wpadnę w rifta. Dobra, jeszcze zdążę do rifta. Pięknie. Teraz tylko znaleźć człowieka, który tutaj był. O, patrzcie, tutaj coś jedzie na kładzie, to ja może go dojadę? Tak mi się wydaje, że to będzie dobry pomysł. Ej, nie no, ale tutaj widać, że jest ta różnica, nie? Ja mówię, ja to nagrywam tak czysto, żeby wam pokazać tą różnicę tego, bo pewnie na live'ach jak jesteście, to widzicie te gierki na tym czempionie. Ty, co ja zrobiłem, ty? Podsiadłem go, tak? I możecie pisać, czy chcecie takie gierki, czy to raczej jest dla was nudne właśnie, jak sobie gram na tych niższych arenkach, czy nie. No tak jak mówię, no ja myślałem, że różnica będzie taka skillowa, troszkę mniejsza, bo to też mi się wydaje, że dużo osób takich, które mniej ogarniają, gra po prostu te zwykłe solówki. No ale jak widać, dużo osób cały czas tęskni na tym HP za fraga i mimo, że na przykład mniej gra w gierki, to i tak to lubi, to też jest fajne. Fajnie jakby Epic to zobaczyło, to byłoby jeszcze fajniej tak w ogóle. Dobra, ja już sobie tutaj lecę. Ale nie widzę w ogóle ludzi. Nie wiem, może na słonę podbiję. Ewentualnie tam, no z tego Tilted może coś będzie jeszcze biegło. A ja to trochę oplułem to. Tilted. Ale no dobra, chwilkę sobie polatamy, chwilkę sobie polatamy, na pewno. Ty no, halo, halo. Kolego, fajnie byłoby kogoś znaleźć. O, tutaj są ludzie, dobra. Już jest spoko. Oczywiście wbite robię.
Okej, no kolega mnie zrzucił. To było całkiem pomysłowe, w sensie, żeby kogoś zrzucić, ale pamiętajcie, że jak ktoś już was pikuje, to nie możecie tylko myśleć o tym, żeby sobie zrzucić ziomeczka, tylko no musicie normalnie z nim walczyć, nie? Bo to trochę bez sensu. O! Ktoś odważny do mnie strzelił. Z jakiejś deski. I ucieka? To chyba nie był on, bo ten gracz to schował się za drzewem? Chyba tak, chyba się schował za drzewem, ale poproszę tutaj... O, kolego, jeszcze jeden kolega przyszedł. No nie, no kolego, tak nie wolno mi tutaj uciekać teraz. Czekaj, czekaj, czekaj. Chodź tu. Ulala, tutaj będzie turtle fight. Co on robi, ty? Gościu mnie tutaj zaskoczył. Tutaj szmery bajery, wyszedł sobie tędy. Tutaj coś. Fajnie, fajnie. Fajnie, fajnie. O, ja nie mam amunicji, dobrze wiedzieć w ogóle, że nie mam amunicji. Dobra, to co, ja mam deseczkę, to jakby na to nie patrzeć, to deseczką będzie szybciej. Po jakieś kolejne fragi. Tylko teraz nie do końca wiem, w którą stronę mam się udać. Może tam, ale tam strefia nie ma, tak? Czyli co najwyżej ktoś stamtąd może przybiec z rotacji jakiejś. Ale myślę, że to jednak bardziej gdzieś tutaj teraz będą fighty. Ewentualnie od Tilted ktoś będzie podbiegał. Ta deska jest spoko mega, bo deseczka jest szybsza i jest dla mnie przynajmniej dużo bardziej zwrotna niż quad. Nie wiem, jak czym wy wolicie jeździć w gierce, ale dla mnie deseczka dużo, dużo lepsza. No wiadomo, że kuleczka i tak jest OP. <laughs> Nieważne, dlaczego byśmy to porównywali, ale no deska jest spoko. I w ogóle zastanawiam się jeszcze, jak to jest z tą agresją w tej gierce i ile osób na przykład będzie w końcowych strefach, bo o, jakieś kolejne punkty dostałem za placement. Nie no dobra, stop. Gdzie są ludzie? Muszę chwilkę pomyśleć i może tak nie latać bez sensu. Tutaj jakiś skarb wykopany. Ludzie powinni teraz dobiegać właśnie z tej strony. I to dużo tych ludzi powinno tutaj przybiegać, dlatego wydaje mi się, że jestem w dobrym miejscu. Bo strefa tutaj się zaraz zawęża, no ale coś nikogo nie widzę, więc trochę lipka. Tutaj miałem ten fight z ziomkiem. Polecę sobie na Tilted, wiecie? Bo na Tilted zawsze się coś dzieje praktycznie. Oj, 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 kolego drogi. Nie, tak nie może być. Dobra, okej. Okej, fajna gra. Czy ja mówiłem, że deska jest dużo bardziej zwrotna? O, właśnie to w niej lubię, że można sobie na coś podbić tak. Dobra. Nie do końca rozumiem, czemu są busy na przykład na solo, nie? W sensie, no może nikomu nie przeszkadzają, ale mogłoby ich równie dobrze nie być po prostu. No a ludzie to istnieją? Halo? Czy ludzie w tej grze gdzieś istnieją? Ja bardzo przepraszam. Ale ja nikogo, ale to nikogo nie widzę. I to mi się bardzo, ale to bardzo nie podoba.
Ty no, gdzie są jakieś ziomki, poziomki, no? Kompletnie. Tu jest tak pusto, że to jest hit. Najlepsze jest to, że zrobiłem jakieś kółko i nikogo nie znalazłem w tym obrębie, a to jest takie jakby miejsce, no, w którym jest dużo fightów tak normalnie. To jest jakiś inny game style w ogóle. Nie wiem, o co chodzi. O, jest typek. Dobra, mamy, patrzcie, turtla robi. I coś do mnie jeszcze strzela. Ale nie wiem co. Idę do gościa z turtlem. Byku, idę po ciebie. Patrzcie, jaki tutaj zaawansowany gracz. Pod placement się gra, tak? Patrzcie. To jego? Już mu się skończyło ten? I co teraz zrobisz? Trzyma. Dobra, on już jest rip, a mnie coś wali od pleców, ale spokojnie. Ty, halo. A, jeszcze jest jedna ta, dobra. Bo się właśnie zdziwiłem, o co chodzi. Cyk. No i Scarito teraz będzie. Scarito, Scarito. I tam jest kolega, który do mnie strzelał. Ty. No i kolejny gościu się tu będzie turtlował, czyli jednak też gracze tutaj grają pod ten placement. To nie jest tak, że wiecie, to jest jak na normalnej gierce, bo na normalnej gierce, nie oszukujmy się, ale nie zdarza się coś takiego, że uuu. Dobra. Ty no. To jest jego? Ten gościu jest jakiś zeskizowany, ty, ja go w ogóle nie widzę. Nie, no nie ma sensu, grałem z tym typem. No przecież on mnie zaraz zabije, jak dobrze pójdzie. Dobra, może nie, może jednak nie, ale gościu mnie tutaj zaskoczył i to bardzo, no przecież nie mogłem trafić go w ogóle z tej pompy. Najlepsze jest to, że gościu grał szybką pompą, gdyby grał jakąś wolniejszą, znaczy wolniejszą, po prostu wolną, to no myślę, że miałby tu ze mną szansę, nie? Ja nie wiem, co ja zrobiłem aktualnie, ale <laughs> nie wiem, strzelam raz, drugi, trzeci, nie? I gościu dostaje po 14, potem wychyla mi nie wiem skąd. Mówię pozdro, chyba rip będzie Jacob. Dobra, idziemy zobaczyć, czy inni gracze się gdzieś też turtlują, czy mimo wszystko jednak jest tej agresji tutaj troszkę więcej. I patrzcie, leczenie za fraga jest i myślę, że jest więcej osób niż na tych zwykłych solówkach przynajmniej, nie? Więc jeżeli chodzi o ten argument Epika z tą agresją, to tak polemizowałbym. Właśnie na tym turnieju NVD też było fajny ten tryb kreatywny jakby z tymi pistolami, nie? Jak graliśmy, to też mi się mega podobało. No a potem były te zwykłe gierki, no to tam brakowało też tego leczenia za fraga dla mnie, no ale to wiadomo, że to już nie jest zależne. U, to jakieś 90 są kręcone, ale kolega podłogi nie stawia, to duży błąd. My sobie podbijemy. Ty.
Kolega dostał laser jeden. To ja stop, bo tu... Nie wiem, o co chodzi. To ten kolega wyszedł? Dobra, weź mnie wrzuć do tego rifta, bo nie wiem, gdzie są ludzie. Cyk, cyk, cyk. No gdzie są ludzie? Ja bardzo przepraszam, ale tu nikogo nie widzę. Halo. Ty, no nie wierzę. To jest bardzo, bardzo, ale to bardzo pusto, oprócz gościa jakiegoś typa na z działkiem, ty. No i jeszcze mnie będzie walił ten typek z działkiem. Że ja go nawet nie widzę tutaj, bo tu są jakieś drzewa, czekajcie. Ty no, super, super. Dobra. Proszę pana, ja się z panem pożegnam. Uuu. Ciekawe, jak tu umiejętności snajperskie tych graczy. Zaraz widzę, że będę miał okazję poćwiczyć z ziomkiem. No nie no, jak mnie gościu wkurza, nie? Ale stawia te daszki, nie? Nie! No nie wierzę w tego ziomka. Przecież ty masz takiego loła, byku. Dobra, leży. Leży. Tak swoją drogą, teraz o tym pomyślałem, że równie dobrze jak ja sobie gram na tych niższych teraz, to wy też możecie zobaczyć, jak możecie grać, jeżeli jesteście w tych niższych, że na przykład zdobywać szybciej punkty, ewentualnie jak fragować na nich, jak wykorzystywać błędy tych graczy i tak dalej. Ale też się ludzie dosyć szybko wybijają mimo wszystko, tak jak na to patrzę, to no za dużo mi tych graczy nie zostało, no a ja cały czas biegam i ich szukam, jakby na to nie patrzeć. O, patrzcie, to jakiś ziomek jest na przykład. No i teraz czekajcie, bo ja bym się tu wbił. No jeszcze fraga mi zabrał. Uuu! Ale mi zarąbał bombę ten typ. Ja wiem, że ja jemu też, ale on mi bardziej. No i patrzcie, on jeszcze na mnie leci, to jest agresywny gracz. No dobra, no. Ja może troszkę bardziej agresywny gracz i mu dałem bombę, ale no gościu, spoko. O, patrzcie, jeszcze kulki są. Tutaj też jest ta meta, bo na czempionie to jest kulka za kulką, nie? Jeżeli o to chodzi, to jest akurat porażka tam. Tam wiecie, końcowa strefa i kulka, kulka, kulka. No kurde, gościu, ale nie wolno się zabudować na jeden i sobie leczyć się i nie zwracać uwagi na to, co inni robią. Gdzie on jest? O Boże, Boże, czy ja go zabudowałem? Nie, jeszcze nie. A to ciekawa sprawa, bo gościu mnie irytuje. Okej, już nie. Okej.
No nie wierzę, no chodź tu. Ty gdzie on jest? Nie, nie, tak go nie chciałem zabić w żadnym wypadku, nie? Ale gościu zamiast sobie dobudować cokolwiek, to wyrąbane, stoi, patrzy się i mówi dobra. O nie, kolega laser mnie bije. Uuu. Kolega laser pewnie na chwilę mi odpuści. To ja sobie akurat powalczę z kolegą nie laserem. O, siema kolega. Nie laser, wybacz mi tutaj ten laser z P90. Ty w ogóle jak chcecie, to możecie mi też dać jakieś challenge na tych arenkach, nie? To mogło być ciekawe. Dobra, złapmy to, złapmy to, bo to jest kolega straszny laser. Dobra, dobra. Siema, byku. No i co tam? Yeah, ale ja też misuję tutaj takie strzały, że to jest masakra tak swoją drogą, ty. Ale moja pierwsza gierka na arence. No i ciekawy jest ciekawy, w sensie inaczej. Kompletnie się nie spodziewałem, że będzie aż taka różnica, jeżeli chodzi o skilla w tych arenkach. W sensie, no może myślałem, że jest różnica, tak? Ale no nie wiedziałem, że aż taka. Bo jednak ta różnica jest mega odczuwalna. Zastanawiam się też, czy coraz więcej osób nie gra sobie tych niższych tylko dlatego, że nie ma tego leczenia za fraga i oni też by sobie jednak chcieli to pograć, a nie tylko siedzieć i nie wiem, grać te zwykłe gierki, jak na przykład nie lubią aren na wyższych punktach i czy nie ma tych właśnie takich smerfów trochę jak ja, bo to co ja robię ogólnie dla tych graczy nie jest jakieś super, ja to bardziej robię dla testów, bo też raz się o to pytałem, czy byście to chcieli, co jest grane? I mówiliście mi, że tak, więc jakby to też z tego powodu jest robione. Ej, ale teraz to się zagadałem dosłownie chwilę i dostałem takie bomby, że masakra. Ty gościu mi sprzedał taki laser, że ja jestem pod wrażeniem tego typa. Chyba właśnie trafiłem takiego smerfa na koniec, tak mi się coś wydaje. To jest gościu, który ogarnia. No tak, i teraz tak. Ja muszę uważać, bo też nie mam lotni. Ale mam HG. Okej. Ty no. Oj kolego. Taki byłeś cwany, kiedy to ty mnie laserowałeś, nie?
Dobra. I tam jest jeszcze jakiś ziomek, nie? Ty, no ale w ogóle to mój rekord to jest 28, a tu 23 fragi. Taka pierwsza giereczka. Tyle co po przebudzeniu tak naprawdę. No, też ciekawe, też ciekawe. Czekajcie chwilkę, bo ja tutaj mam kolegę. Ty, stop, stop, stop. Zresztą widać po moich ruchach, że jeszcze... Aha, strefy nie mam. Okej. O, strefka, strefka. Maców nie będę miał na tego ostatniego ziomeczka. Halo, kolego, gdzie ty jesteś? Nie uciekaj mi. Dostajesz laser, dobra? Ty, a w sumie jakbym go zabił z tych trapów, to też byłoby śmieszne. A to jest możliwe. Cyk, wezmę sobie to, dajcie mi to. Tylko że ja nie mam w ogóle leczenia. Dobra. Ty, dobrze, że ja nie dostałem jakimś tym pułapkiem, bo coś tam strzeliło. Okej. Okej. No co jest grane, no? On zginie i tak chyba, nie? No nie wierzę w tego ziomka. Okej. Dobra. Dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pamiętajcie o łapce w górę oraz subskrypcji z dzwonkiem i do następnego, trzymajcie się, cześć! 33 punkty da się z jednej gierki zrobić. Da się, da się. Na czempionie tak średnio da się. <laughs>